Nowy Marketing Podcast. Posłuchasz tu rozmów z najlepszymi ekspertami ze świata marketingu.
Cześć, z tej strony Agata Drynko. Witajcie w kolejnym odcinku Nowy Marketing Podcast. Dzisiaj mam okazję porozmawiać z Aliną Sztoch, C E O i co-founder w Kubocie. Będziemy rozmawiać między innymi o tym, jak kultowe marki radzą sobie współcześnie na rynku oraz o tym, jak marki wspierają mniejszości. Gdybyś mogła, Alina, opowiedzieć kilka słów o sobie.
Bardzo mi miło, dzień dobry, cześć Agata, cześć, cześć, cześć słuchacze. Kilka słów, no więc faktycznie tak, jestem prezeską i wspólniczką w Kubocie. Przez, od początku reaktywacji marki do kwietnia tego roku pełniłam też rolę dyrektorki marketingu. Od kwietnia jestem tylko prezeską, skupiam się na działaniach strategicznych w firmie, relacjach inwestorskich, a także kwestiach y, związanych z H R.
Kubota to jest dla mnie taka kultowa marka, powiedziałabym, i sama pamiętam ją jeszcze z dzieciństwa, myślę, że wielu naszych słuchaczy również. I jest właśnie kilka takich rzeczy, które gdzieś tam przypominają mi o dzieciństwie i jednym z nich są właśnie te kultowe klapki na rzep i to jest takie wspomnienie, <laughs> powiedziałabym, dosyć bolesne, ale które nie zostawiło ze mną traumy żadnej, ale samo wspomnienie zostało, bo pamiętam taką sytuację, jak biegłam do mojego brata po takiej żwirowej drodze i właśnie ten rzep wtedy się odpiął i domyślasz się, jak to się mogło skończyć. No ale to jest coś takiego, co po prostu czasami do mnie wraca, jak, jak widzę tę markę.
Mhm.
Ale no tak jak mówię, to nie jest jakieś negatywne wspomnienie, bardziej no smak takiego prawdziwego dzieciństwa, bo przecież takich upadków pewnie miało się wiele. I chciałam nawiązać, zapytać, jak myślisz, co przyczynia się do tego, że te kultowe marki sprzed lat w ogóle wracają i, i znowu stają się popularne? Czy to są właśnie te wspomnienia, te skojarzenia, czy może coś jeszcze innego twoim zdaniem?
To ja może na tę historię odpowiem też historią, anegdotą. Daniel Kahneman, guru ekonomii behawioralnej i laureat Nagrody Nobla, zadał kiedyś pytanie swoim studentom, ile zapłaciliby za dwutygodniowy pobyt w wymarzonym kurorcie. I odpowiedzi były dosyć no, zgodne z rzeczywistością rynkową. Nie, nie, studenci nie pomylili się o, o wiele. A następnie Kahneman zadał pytanie dodatkowe. Ile byliby skłonni zapłacić za tę samą wycieczkę, jeżeli zaraz po powrocie otrzymaliby zastrzyk, który tam wymazałby im wszystkie wspomnienia z tego wyjazdu. Czyli opalenizna zostałaby ta sama, tak samo by wypoczęli, e, tak naprawdę, ale by tego po prostu nie pamiętali. I co wtedy właśnie studenci odpowiedzieli? Odpowiedzieli, że, taka, że wartość takiej wycieczki albo nie miałaby dla nich żadnej wartości, albo bardzo niewielką. I wydaje mi się, że właśnie o to chodzi tak naprawdę w marketingu, o propozycję wartości. A propozycja wartości w przypadku marek, które, z którymi wiążą się wspomnienia, które były z nami w, w czasach dzieciństwa czy, czy, czy nastoletności, są bardzo, bardzo mocne i ta propozycja wartości jest bardzo mocna. I oczywiście już naszą jakby kwestią marketerów, którzy reaktywują takie marki, jest jak sobie z tą propozycją wartości poradzą, bo ta, ta propozycja wartości może być czasami za mocna, może być nacechowana negatywnymi aspektami, już nie współgrającymi ze ze zmienioną rzeczywistością, ale jednak mamy coś, o co, o co marketerzy w innych markach się zabijają, walczą o to latami, czyli wywołujemy emocje.
Mhm.
No i wydaje mi się, że chyba o to chodzi.
A jestem ciekawa też tego, w jaki sposób są odbierane te powroty przez konsumentów. Czy dostrzegasz może różnicę w odbiorze między tymi, którzy znali markę w przeszłości, a tymi, którzy dopiero ją poznają i czy trudniej jest zaprezentować się przed tym młodym pokoleniem, które wcześniej w ogóle jakby nie miało styczności z marką?
No wydaje mi się, że, że, że tak, że widać różnicę, że marketing wymaga segmentacji i to jest naturalne, więc no to jest trochę, no trochę tak jak, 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 jak właśnie zawsze w marketingu, no po prostu są różni segmenci i trzeba do nich inaczej mówić, stosować inne wyróżniki, czy, czy to wizualne, czy słowne, inny tone of voice i to, to jest naturalne. Dla nas też jest to naturalne w Kubocie, że mamy, brzydko mówiąc, posegmentowanych klientów i tych klientów, którzy pamiętają Kubotę z czasów dzieciństwa, ale też nowych klientów, którzy kompletnie takich wspomnień nie mają, żadnych skojarzeń i, i my te skojarzenia tworzymy na nowo. W związku z tym też na potrzeby tych klientów odpowiadają też inne linie pro-, produktowe, inne linie komunikacyjne, inne bariery komunikacyjne i sposoby, taktyki, które, które nimi rozwiązujemy, więc jak najbardziej ten marketing się różni. Jesteśmy zdecydowanie bardziej świadomi teraz niż pięć lat temu. Wtedy można powiedzieć, że jak zaczynaliśmy, to ten marketing był trochę do wszystkich i w związku z tym musieliśmy się mierzyć z pewnymi niewielkimi, bo niewielkimi, ale jednak kryzysami marketing, marketingowymi, P R-owymi, bo byliśmy niezrozumiani po prostu przez, przez niektórych. Każdy ciągnął, że tak powiem, na swoją stronę. Ktoś chciał Kubotę bardziej w tym starym wydaniu, ktoś chciał w tym bardziej nowym. A teraz wydaje mi się, że, do, że dobrze dosyć raz, że segmentujemy i dwa, dobieramy taktyki właśnie do tych różnych segmentów.
Właśnie o to też chciałam zapytać, to znaczy w jaki sposób dostosowujecie produkty do zmieniających się czasów, no bo czasy się, no wiadomo, zmieniają, zmieniają się odbiorcy, właśnie pewnie też poszukujecie tych nowych odbiorców, domyślam się, że też no, młodych odbiorców. Czy mimo wszystko stawiacie na tradycję, czy zmieniacie właśnie ten sposób promocji, komunikacji, wizerunku, jak to wygląda?
Oczywiście produkt bardzo mocno u nas ewoluuje od, ewoluował od początku reaktywacji. Teraz mamy w zasadzie trzy linie, czyli ta linia Classic z, z tym kor-, koronnym produktem ikonicznym piankowym klapkiem na rzep, ale są też linie sportowe, gdzie mamy klap-, klapki bardziej właśnie z, no, z nastawieniem na, na, na uprawianie sportu przeróżnego oraz linie lifestyle'owe, gdzie, gdzie te klapki są jednak trochę tak zwanym fashion itemem i służą, po prostu są elementem stylizacji. Nie muszą mieć y, tych wszystkich cech typowych dla właśnie na przykład osób, które uprawiają sport, których oczekują osoby uprawiające sport. Po prostu muszą ładnie, dobrze wyglądać i być w trendach. Więc to są trzy zupełnie różne linie produktowe, do których mamy zupełnie trzy różne linie komunikacyjne. Więc jak najbardziej się zmieniamy zarówno w kontekście produktu, jak i sposobów promocji, promocji, komunikacji, wizerunku, ale ten core jednak, czyli taki, taka też cel nadrzędny, czyli cel komunikacyjny, czyli że Kubota to nie klapki, to styl życia, jest jakby spójny dla, jest parasolowy dla wszystkich tych trzech linii. To po pierwsze, a po drugie stworzyliśmy też drugi taki bardzo mocny właśnie przekaz naszej marki w kontekście, że Kubota ma się kojarzyć z komfortem i komfortem rozumianym nie tylko jako komfort taki fizyczny, taki też, czyli mówimy w, te, w przypadku fizy-, fizycznego komfortu mówimy o wygodzie, ale też chodzi o ten komfort rozumiany jako swobodę w myśleniu, w ruchach, w podejściu do świata, w, w otwarciu na, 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 na inność i, i to jest też taki bardzo mocny przekaz, który chcemy klientowi wysyłać i on jest akurat spójny dla wszystkich linii, ale robimy to po prostu w troszeczkę zmieniony sposób.
A czy ty masz może taką markę, która u ciebie wywołuje jakieś pozytywne wspomnienia, a która również przeżywa taki, powiedzmy, renesans?
To może jeżeli chodzi o takie marki właśnie, które zostały reaktywowane, nawet nie marki, ale tutaj jeden z modeli, no to ja, ja bardzo lubię Fiata pięćset, który wrócił do sprzedaży w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy to, to bodajże było na rocznicę, pięćdziesiątą rocznicę powstania modelu pięćset i osobiście nie mam tego modelu, ale zawsze jak jestem gdzieś na wakacjach, to staram się i, i wypożyczamy z żoną sam, samochód, to właśnie staram się, żeby to był Fiat pięćset, bo gdzieś szczegól-, szczególnie jest bliski mojemu sercu i uważam, że to, to jest świetnie przeprowadzony proces no właśnie reaktywacji modelu. To, to, to się bardzo udało w kontekście i produktowym, i marketingowym. Więc może to do modelu się ograniczy, nie do marki.
A jakie czynniki twoim zdaniem decydują o takim trwałym sukcesie kultowych marek?
Więc no myślę, myślę, że właśnie już wspomniana propozycja wartości, ale też y, wielka kreatywność w jej ukontekstowianiu, czyli tak jak w przypadku Kuboty była propozycja wartości otoczona, obwarowana wieloma symbolami, skojarzeniami, niekoniecznie dobrymi dla marki tu i teraz, w kontekście zmieniających się realiów świata i tak dalej. Musieliśmy ją zmienić pewne konteksty, z którymi fajna wartość była koja- była kojarzona, bo ta wartość, że Kubota to nie klapki, to styl życia, ten dystans do siebie, ta radość, to nie przejmowanie się opinią innych, ten chill, to jest, to jest, to jest coś wspaniałego, ale czasami on był kojarzony z taką niechlujnością, z tym brudnym podkoszulkiem tak zwanym, tak, z takim, z Januszem i musieliśmy to po prostu nadać inne tory pewnym kontekstom, które w samej idei były piękne, ale nie do końca właśnie w kontekście tego, jak były postrzegane. I wydaje nam się, że, wydaje, wydaje mi się, że to jest właśnie dosyć, dosyć duża, no, no, du-, duże wyzwanie zawsze dla, w przypadku kultowych marek, że one mają bardzo mocne skojarzenia i czasami klienci bardzo się do niektórych przyzwyczajają, więc musimy tutaj być czujni, żeby tak się trochę nie zasiedzieć i No, no, żeby, żeby nadążać właśnie, żeby ta kultowość nie była jednak wartością samą w sobie ponad wszystko, a, a zapomnijmy, że gdzieś świat wokół nas się zmienił i my jako marka też powinniśmy się zmienić, no bo na tym to polega, żeby, żeby być uważnym, żeby, żeby mówić, żeby się komunikować z klientem. Więc wydaje mi się, że to balansowanie między nowym, starym, redefiniowanie pewnych rzeczy, szukanie nowych kontekstów, tak jak w naszym przypadku właśnie tego komfortu szeroko rozumianego, to, to, to jest ta czujność wymagana od każdej kultowej marki.
A jeśli chodzi o wyzwania, to z jakimi wyzwaniami się zmagacie jako kultowa marka, która chce jakby nadal funkcjonować na rynku?
Wydaje mi się, że wszystkie marki, które są rozpoznawalne, taką marką jest Kubota, bo Kubota rozpoznaje prawie siedemdziesiąt procent Polaków, mierzą się z, z dwoma rzeczami, z presją i z niemożnością spełnienia oczekiwań wszystkich. Każdy nas w jakimś sensie lubi, kibicuje, ale w związku z tym też wymaga. To jest trochę tak jak kibicujemy drużynie sportowej, którą lubimy. No też się czasami obrazimy, jeżeli zrobią coś, coś, coś nie tak i ponieważ wymagamy. A wobec marek, z którymi tak no nie do końca, czy nas łączy jakaś specjalna więź, czy tych mniej rozpoznawalnych, no, no tak nie za bardzo wymagamy. Więc wydaje mi się, że właśnie ta presja, niemożność spełnienia oczekiwań i też taka, trzeba mieć taką świadomość w biznesie, że nie może być, marka dla wszystkich jest złą marką. Każda, każda marka musi mieć segmentację, musi mieć jakąś strategię, jakiś obrany cel, co łączy się naturalnie z tym, że nie robimy innych rzeczy, że musimy dokonać jakiegoś wyboru, pomijając drogi, które, którymi moglibyśmy iść. Ale jest to oczywista sprawa, że po prostu tych wyborów trzeba dokonywać, nie wolno się tego bać, nie wolno unikać dokonywania wyborów, bo, bo tym właśnie jest biznes, szczególnie na pewnym poziomie. Jakby możliwości jest bardzo wiele, ale trzeba umiejętnie dokonywać wybory w kontekście tych zasobów, które mamy.
Chciałabym zapytać o Waszą kulturę organizacyjną, o to, jakimi wartościami kierujecie się w prowadzeniu firmy, również w kontekście inkluzywności.
Inkluzywność wpisana w naszą kulturę organizacyjną. My się oczywiście w ogóle inkluzywności cały czas uczymy jako organizacja. To jest, no niestety, jeżeli chodzi o polskie organizacje, nowe pojęcie. Stosunkowo, w stosunkowo niewielu kulturach organizacyjnych ta wartość jest wpisana w kulturę, więc nie, nie ma też wielu takich spisanych dobrych praktyk, jak to robić. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby próbować, żeby się nie bać, żeby nie chcieć być od razu najlepszym, ale wydaje mi się, że, że taka współpraca, ścisła współpraca, szczególnie z N G O, z N G O-sami typu czy Kampania Przeciw Homofobii, czy Miłość nie wyklucza, czy Grupa Stonewall. No jest mnóstwo tych organizacji, które, które mogą nam jako przedsiębiorcom, przedsiębiorczyniom pomóc przeprowadzić przez, przez tę drogę, jeżeli chcemy się stać fi-, inkluzywną firmą, więc jak najbardziej my jako, my, my jako firma mamy inkluzywność wpisaną od początku tej naszej kultury organizacyjnej.
Czy jakieś jeszcze wartości byłabyś w stanie wskazać?
Tak, Bo innymi wartościami oprócz kultury, w kulturze oprócz inkluzywności są, jest szczerość, jest odpowiedzialność, jest odpowiednia komunikacja. Myślę, że taką naj, też naj, najbardziej współgrającą właśnie z, z ideą inkluzywności wartością jest szczerość i to jest w ogóle cecha, która jest najciężej, sprawia najwięcej trudności dla osób, które przychodzą do Kuboty. Mają bardzo wiele złych naleciałości z pracy z innych firm, o, o czym nam uczciwie mówią, bo u nas ta, ta szczerość jest naprawdę nie ponad wszystko, bo jednak jest procedura tego, jak mamy się komunikować, jak, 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 jak w tej szczerości mamy się komunikować. Są, są na to zasady, one są one spisane, jakby, jakby to nie brzmiało dziwnie, to bardzo, bardzo pomaga, bo to też szczerość nie oznacza grubiańskości, arogancji, nie, nie oznacza, że możemy wszystko każdemu powiedzieć i wykorzystywać tę szczerość do jakichś osobistych wycieczek, do, do, do publicznego ostracyzmu. To, to chodzi o mądrą szczerość i to bardzo, bardzo otwiera osoby w firmie, sprawia, że też, że wszyscy czują się właśnie zaproszeni do, do rozmowy, do, do prowadzenia tej firmy, że to jest ich firma. Wydaje mi się, że to buduje taką bardzo fajną atmosferę współpracy, ale też właśnie tolerancji.
Mhm. No właśnie, mówisz o tej atmosferze i chciałam zapytać o cechy liderów, które przyczyniają się właśnie do stworzenia takiej kultury organizacyjnej, w której pracownicy czują się akceptowani i docenieni. Jakie to mogą być cechy?
Wydaje mi się, że uważność oraz umiejętne przyjmowanie oraz dawanie informacji zwrotnej. Jeżeli chodzi o uważność, to tu chodzi o taką uważność zarówno wobec siebie, swoich potrzeb, ale także potrzeb swojego zespołu. Jeżeli jesteśmy uważni, to zauważamy pewne rzeczy, to umiemy docenić, to umiemy zauważyć problem, a wtedy też umiemy go rozwiązać. A w kontekście przyjmowania i dawania informacji zwrotnej, no to, to oznacza, że jeżeli robimy to dobrze, dobieramy odpowiednie okoliczności, odpowiednie słowa, odpowiedni ton, jesteśmy gotowi na to, żeby otrzymać od kogoś informację zwrotną, a także umiejętnie przekazać, wtedy budujemy taką atmosferę sprawczości, szczerości, transparentności. Ludzie się otwierają, my się otwieramy i to, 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 to sprawia, że chce się budować, że czujemy się bezpiecznie. W ogóle wydaje mi się, że sama idea bezpieczeństwa jest niedoceniana, jeżeli chodzi o, o firmy. Bardzo wiele o tym mówi Emilia Gawryluk w swoich podcastach. Wydaje mi się, że to jest, to jest bardzo ważne, żeby właśnie ludzie się czuli bezpiecznie. Jak się czują bezpiecznie, to chcą się starać, to dają z siebie po prostu więcej i nie marnujemy energii na niepotrzebne czasami ruchy, a także na nieszczerość i, i, i na ukrywanie swoich emocji, potrzeb i tak dalej. Więc wydaje mi się, że jeżeli chcemy, żeby nasi współpracownicy czuli, czuli się akceptowani, doceniani, to, to przede wszystkim uważność wobec siebie, wobec nich, ale właśnie ta odpowiednia komunikacja i to przyjmowanie i dawanie informacji zwrotnej. Bardzo fajnie o tym jest napisane w książce o kulturze organizacyjnej Netflixa i tam wprost dają wskazówki, jak to robić. My bardzo wiele z tego zaczerpnęliśmy i wydaje mi się, że dzięki temu jesteśmy lepszą organizacją.
Przyznam szczerze, że bardzo podobało mi się hasło, nadal mi się podoba, <laughs> tegoroczne waszej akcji Tęczniej z dumy. Zresztą u nas w redakcji również kilku osobom bardzo wpadło w ucho i sama inicjatywa myślę, że też wyróżniała się wśród innych akcji. Jeśli chciałabyś opowiedzieć o niej kilka słów dla naszych słuchaczy, którzy być może o niej nie słyszeli, to byłoby super.
Ja też kocham to, to hasło. <laughs> Uważam, że jest naprawdę super. I zespół w ogóle w tajemnicy je dosyć długo przede mną trzymał. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Akcja została zrealizowana pod patronatem K P H U we współpracy z Fundacją Kwietna. Kwietna zajmuje się popularyzacją tak zwanych nanołączek, <laughs> czyli niewielkich łąk kwietnych w przestrzeni miejskiej i my potraktowaliśmy to sianie kolorowych łąk jako takie symboliczne szerzenie tolerancji, zaakceptowanie naszej solidarności z osobami ze społeczności L G B T Q plus i wydaje mi się, że pomysł jest bardzo fajny, na taki symboliczny na wielu poziomach.
Mhm.
W ramach akcji nasiona kwiatów otrzymali także znani influencerzy, między innymi Michał Marszał, Janina Bąk czy Mateusz Glen. No i zasięgi samej kampanii wyniosły już teraz prawie pół miliona, zasię-, pół, pół miliona, więc wydaje się, że, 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 że gdzieś to się faktycznie spodobało i oczywiście też w ramach tej akcji, ale my tak jak po prostu w ciągu całego roku, bo, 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 bo nasze wsparcie finansowe jeżeli dla kampanii przeciw homofobii nie jest ograniczone do czerwca, ale do, trwa przez cały rok. Z każdej tęczowej rzeczy przeznaczamy na rzecz kampanii pięć złotych i tak wspieramy super, super prężnie działającą organizację. Robimy to już od wielu, wielu lat i mam nadzieję, że będziemy robić do końca istnienia Kuboty. No i staramy się faktycznie co roku wymyślać coś, coś, coś nowego. W, ty-, w tym roku Tęczniej z dumy jest to tak fajne hasło, że aż mi się szkoda z nim rozstawać. Nie wiem, czy nie, czy nie będzie jakiejś kontynuacji, bo naprawdę jest, jest super i zachęcam wszystkich też do siania nanołączek i, i, i patrzenia na nie, myślenia, że w taki właśnie symboliczny sposób, że, że to taki wyraz naszej solidarności z, ze społecznością L G B T Q plus.
Tak, no bardzo, bardzo mi się <laughs> podobała ta akcja, także super. Ale właśnie prowadząc te komunikacje wspierające mniejszości seksualne, czy, czy akcje i tak dalej, na pewno nie jest trudno o ostatnio głośne oskarżenia o, o pinkwashing i tak dalej. Jak myślisz, co mogą zrobić marki, jak przygotować te kampanie, czy generalnie jak prowadzić swoje działania, tak by takich oskarżeń uniknąć?
Wydaje mi się, że po prostu uczyć się i rozmawiać. Uczyć w tym sensie, że czytać o idei inkluzywności, o języku inkluzywnym. Ja rozumiem, że to są też obszary, które są dosyć świeże, które mogą nastręczać trudności. To jest naturalne. My się też cały czas uczymy w zespole, jak się komunikować, jak nie urażać nawet w sposób nieintencjonalny. To jest, to jest, to jest naprawdę ciężkie. Mamy bardzo wiele takich kulturowych obciążeń, złych wzorców i po prostu starajmy się i walczmy, ale też nie obrażajmy się. I tutaj mówię do osób właśnie ze społeczności, jeżeli ktoś powie coś, coś niefortunnie, a nie miał, nie, nie miał nic złego na myśli, więc też nie bądźmy w jakiś sposób tacy zgryźliwi.
wobec osób, które się starają. Więc to, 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 to po pierwsze, czyli, czyli, czyli uczmy się i po prostu zdobywajmy wiedzę, a, a tej wiedzy jest coraz więcej wokół nas, jest mnóstwo fajnych, czy to profili na, na Instagramie, czy, czy na TikToku, czy, czy po prostu no, stron internetowych, które, które mają szereg kompendiów, poradników, właśnie jak mówić, czym sama idea inkluzywności jest. A po drugie, to wydaje mi się właśnie, że rozmawiać z przedstawicielami takich organizacji jak K P E H czy, czy, czy innych, gdzie no, każdy po prostu służy pomocą. Jeżeli mamy jakąś wątpliwość, czy ta akcja może być postrzegana jako pinkwashing, no to, to na pewno nam, tam nam każdy doradzi, bo wydaje mi się, że już kilka akcji w swoim życiu widziałam, gdzie nikt się nie chciał pinkwashingować, a tak wyszło po prostu poprzez pewną niefortunność.
Mhm.
I wydaje mi się, że jakby ktoś w marketingu zadał sobie trud, żeby porozmawiać może z, z kimś ze społeczności lub z organizacji typu, typu właśnie typu K P E H, to chyba nie, nie, no, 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 wyszłoby lepiej. Więc wydaje mi się, że to wcale nie jest takie trudne, jak, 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 jak chcemy, jak jesteśmy otwarci właśnie na, na, na rozmowę, na dialog.
No właśnie, bo wydaje mi się, że często może być tak, że marka chce być taka otwarta, bo też wiadomo, no, no niestety, no można tak powiedzieć, że to jest jakąś tak modą. Oczywiście no, dla mnie to jest potrzeba, ale ja jakby no, domyślam się, że wśród innych osób może być to też tak postrzegane.
Mhm.
No a w takich swoich działaniach codziennych, no jakby nie utożsamia się do końca z, z tym, co robi właśnie w takich jednorazowych akcjach, więc to też jest no, czasami przykre. <laughs> A jeśli chodzi właśnie o tegoroczne akcje, ale jeśli nie przyjdą Ci do głowy tegoroczne, to może być w ogóle, mogą być jakieś Twoje ulubione, które zapadły Ci w pamięci, które są związane z tym tematem, czy to będą kampanie z Polski, czy z zagranicy, czy mogłabyś się podzielić takimi inspiracjami z nami?
Tak, tak. Mhm. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o ten rok, to tak był dosyć mm,
Troszkę jakby ciszej, coś tak.
jakby ciszej, tak, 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 tak.
Mhm.
Taką akcją, którą za, zapamiętałam, była na przykład akcja Bal organizowana przez grupę Stonewall, gdzie oni, to była akcja skierowana do młodzieży L G B T Q plus. Oni zorganizowali taki online'owy bal, gdzie można było obejrzeć występy w, w takich bal, ballroomowych salach, potem jak to po, po balu po, pogadać w, w, w pokojach tematycznych. No i to wszystko było zrobione po to, żeby zebrać, uświadomić w ogóle dyskryminację w szkołach. I tam zebrali ponad pięćset historii szkolnej dyskryminacji, więc to była dosyć fajna, dosyć fajna akcja, tak mi się wydaje, szczególnie biorąc pod uwagę, że skierowana do tej grupy, która no, ma bardzo teraz ciężko, tutaj już nie, nie, nie. Myślę, że, że każdy zna y, ostatnie badania, jeżeli chodzi o, o to, w jakiej kondycji są, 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 jest polska młodzież, więc wydaje mi się, że jej wspieranie jest bardzo ważne, szczególnie w kontekście młodzieży ze, ze społeczności L G B T Q plus.
Wydaje mi się, że jeszcze fajną akcją z kolei zagraniczną była kampania Calvina Kleina, w której w swoich reklamach pokazał ciężarnego transpłciowego mężczyznę z takim hasłem, że hair has no gender. To dosyć no, no piękne zdjęcie i bardzo odważna. Myślę, że, że, że jedna z odważniejszych, jakie, jakie widziałam w ostatnich, w ostatnich latach. Chyba po raz pierwszy w ogóle ciężarny transpłciowy mężczyzna pojawił się na, na reklamie którejś z marek. Więc wydaje mi się, że ta kampania Calvina Kleina tak najbardziej zapadła mi w pamięć. A ja jeszcze może wspomnę o jednej akcji naszej, którą też robiliśmy w tym roku. Wydaje mi się, że też, też jest dosyć ciekawa. Dołączyliśmy do artystycznego programu Solidarności ze społecznością L G B T Q plus. Realizowa- ten, ten program był realizowany podczas tegorocznej Parady Równości. Jej organizatorem był kolektyw Synergy Cult i Art Project Revolution. My ich wsparliśmy finansowo i zaopatrzyliśmy w nasze produkty. I następnie projektant Jeremiejew wykorzystał te niesprzedażowe sample, które przekazaliśmy, do tego, żeby stworzyć projekty w duchu zrównoważonego rozwoju. Potem był występ w, w tych, występ mody w tych, w tych strojach i one wszystkie jakby do, zostaną przekazane na, na aukcję i dochód z nich prze, zostanie przekazany na rzecz organizacji Lambda Warszawa. Wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie wyszły te projekty z, z niesprzedażowych sampli, z naszych klapków. No, zrobił coś, co wyda-, to wydaje mi się, że dzieło sztuki, w którym można chodzić, więc bardzo wiem, że tak chwalę teraz swoją akcję, co jest nie, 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 niezbyt zgrabne, ale wydaje mi się, że dosyć fajnie wyszło i też warto o tym wspomnieć.
To jest ważne, żeby być dumną ze swoich akcji też, także jak najbardziej super. Bardzo dziękuję Ci za tę dawkę inspiracji i bardzo dziękuję Ci też za rozmowę, bo tak powoli dobiegłyśmy do jej końca. Bardzo miło mi było z Tobą rozmawiać, poznać w takiej online'owej formie. Myślę, że naszym słuchaczom też dobrze, dobrze się słuchało po prostu naszej rozmowy, także bardzo Ci dziękuję jeszcze raz.
Super, również bardzo dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.